Może pamiętacie taki film, jak robiliśmy takie pianki? Te? Tego nie było akurat w filmie y, zawziętego, bo zgubiłem materiały. Ale te pianki i te, które są tutaj, czyli w rogu mojego studia, yy, czyli pianki od firmy. Yy, dziękuję za, tutaj zostałem podziękowanie za zakupy. Yy, zapakowała yy, specjalnie dla mnie pani Beata, której bardzo dziękuję. Yy, no i jest to yy, firma Frost, która sprzedaje takie pianki. To są pianki Hexagon. Yy, wpiszcie sobie po prostu panele akustyczne na tym, mogę nam, wam, wrzucę wam linka na, yy, w opisie i możecie sobie zajrzeć i kupić. Nie jest to produkt sponsorowany, tylko wam polecam.
Zaraz, zaraz, ale dokładnie, dokładnie o co chodziło w tym filmie? No bo tego wam od samego początku nie wyjaśniłem. Otóż zamówiłem sobie pianki tylko dlatego, żeby dołożyć je do swojego studia. Nie, wydaje mi się, że nie był to zbytnio głupi pomysł. Mogło to wyjść troszeczkę lepiej. Ale i tak uważam, że jest świetnie. I chciałbym podziękować z okazji tego, że minął rok od kiedy otworzyłem ten kanał, na który wlatują te filmy. Chciałbym wam po prostu podziękować za to, że jesteście.
Więc możemy chyba przejść do montażu tych pianek, bo to jest najciekawsze. Więc yy, zaraz wam pokażę, tylko muszę sobie jeszcze wyczyścić tutaj miejsce, w którym yy, będę te pianki robił. Więc yy, lecimy. Simka. I rzeczą, którą tak naprawdę jeszcze będziecie potrzebować, to jest tak naprawdę kupienie sprayu, yy, kleju w sprayu, który po prostu, no klej montażowy w sprayu i pryskacie trochę na piankę, trochę na ścianę i wszystko siedzi. Musicie trochę uklepać i siedzi idealnie. Więc zaraz wam pokażę, jak to się robi, co i jak z tym. Jest to trochę inny klej, który montowałem tamtym razem, ale bardzo podobny i z tej samej firmy, więc yy, mam nadzieję, że się uda wszystko zrobić i lecimy. Te pianeczki teraz otwieramy, tylko bardzo ostrożnie, żeby nie zepsuć ich. Są bardzo ostrożnie. To jest bardzo delikatny materiał. Tego nie można go zepsuć. Okej. Otwieramy wszystko sobie elegancko. No dobra, może zrobimy tak, że zostawimy i będziemy sobie po kolei wyciągać. No, fajnie, nie?
No, dokładnie. I później znowu do, do środka jedną.
No. No i tak jak mówiłem, klej w sprayu. Tutaj tylko. Musi się wtedy wziąć i prycha.
Wszystko.
Tylko żeby teraz nie zepsuć tego. Tylko że tu jest i tak y, inaczej trochę, wiesz?
O, siedzi. Siedzi. Idealnie. Super. Lecimy z drugą. Tu nie wejdzie, nie?
Nie, no trzeba teraz y, tu.
Tutaj. Można jeszcze tutaj wsadzić jedną.
No nie, niekoniecznie. Dobra, wystarczy i teraz to. Tylko nie po tym.
Super, puść.
Dobra, wystarczy. Dawaj, dawaj szybciutko.
Spokojnie, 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 bo tutaj nie, nie szybko wysycha. Ostatnim razem trochę zepsułem i chcę teraz to dobrze dokleić.
Mhm.
Tu jeszcze dorzucę trochę.
Tylko tak głęboko, żeby nie po ścianie. No właśnie.
Ale wiesz co chcę.
Jezus, w ścianę strzeliłeś.
Nie, spoko, tu jeszcze, tu jeszcze poleci jedna pianka.
Mhm, super.
Więc no spokojnie. Tu się zaklei. Dobra, jeszcze, jeszcze tam będę poprawki, poprawki robił, bo na razie nie.
Nie trzeba na razie, ale żeby ci starczyło to.
Muszę zobaczyć, jak to wygląda wizualnie.
Niżej, bliżej ściany. Dobra, i teraz to. Tylko nie po szybie. Dobra, wystarczy.
Musi być dużo właśnie. Za, za mało daję, wiesz? Dokleju.
Równiutko, źle, krzywo.
Czyli na odwrót tutaj.
O, i teraz będzie równo.
Tak jakby, ale jest dobrze.
Nie, jest dobrze. Mhm.
Wiesz co, coś zachodzi jeszcze.
O, nie, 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 ubijaj tak.
Trzeba uklepać, uklepać trzeba, wiesz?
O, dobra.
Jeszcze później się wyciąga, to jest spoko. No spokojnie. Zawsze widzowie pamiętajcie, żeby uklepać to, bo później będzie ta pianka odchodziła i będzie to nieładnie wyglądało. Więc trzeba po prostu jak już nałożycie klej, to uklepać.
Dobra.
Muszę zobaczyć wizualnie. Fajnie, fajnie, podoba mi się, podoba mi się. To troszeczkę podjaramy. I może teraz damy grubszą, jedną. Jest dobrze, równo?
Tak, dosuń do końca.
Jest dobrze.
Dobrze. Mhm.
Jeszcze tu się przesunie. Spoko, to się wytrze szybko. To jest mocny klej, ale spoko.
Dobra.
I tu już chyba już nie idziemy dalej.
Nie, no bez jaj, bo już byś się umoił.
Tu idziemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, siedem i trzy by zostały tam.
Teraz trzeba... Ja bym tu dała osiem i dwie bym dała tutaj.
Tu jest jeszcze git.
Mocno. Dostaw. Mhm, dobrze, dobrze.
Dobra, jest. To jeszcze wejdzie pomiędzy to, się idealnie będzie łączyło.
O.
Lecimy to jeszcze z sufitem. Tutaj sobie damy.
Chyba tak. Jest tutaj.
Wciśnij jeszcze tam, pomiędzy tymi. O. No i subcio. Subcio.
Musisz mi dać jakiś ołówek, żebym sobie odkreślił, gdzie, gdzie przyłożyć piankę. Jest równo, nie?
Tak.
Idealnie. E no, teraz klasa siedzi. Siedzi, jest równo. Albo szafka jest krzywa. <laughs>